Jo, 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 witam was na kanale, jo. No jolo. Siedzę sobie. No i co? No i zamknięte, zamknięte. Ale tutaj co wyjąłem z plecaka przed chwilą jest otwarte. Co jest? Co się dzieje? Aha. Yy... Jak jest gorąco znowu! Masakra! Masakra! Jest gorąco i... Uuu. Mm. A. Ua. Ziomy, idę do toalety. Ostatnio ktoś tam zostawił niespodziankę, wiecie jaką. Ech. O, otwieraj, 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 bo, bo, bo jak nie, to zostawię też niespodziankę. Człowiek to spędzi pół swojego życia właśnie tu. W C, kurde no! Co to ma być? Wy nic nie słyszycie i nie słyszeliście, co nie? O, jakie dobre. O. No w końcu, w końcu wyszedłem. Ojeju, z urzędu W C. Było ciężko, ale dało się radę. Teraz idę, idę, nie wiem gdzie. Bum, bum, bum. Sister, sister, sister. Uuu. Gdybyśmy nie byli spokrewnieni, to... Mm, mrał. Mm. No i jak coś, to jest taka przerwa w filmie, tak na poważnie to po prostu e, myślę i tworzę nowy content. E, no i po prostu, no taki crazy, taki kontro może, wiecie jaki. No i, no i po prostu to chyba e, po prostu chcę zrobić. I jolo, to nie koniec filmu. Wracamy do szalonego Seby. Yo, yo, szczerze to mi to przypomina <coughs> wjazd do garażu w G T A pięć. Zobaczcie. Normalnie, ha, G T A pięć. Jo, serio, naprawdę wjeżdżacie sobie do garażu i do tego po prostu myślę, że chyba najbardziej e, ekskluzywnego <laughs> budynku. Zobaczcie. A może jestem w L A już? <laughs> Żartuję. A może nie. Papa, łopapa, czuję się po prostu tutaj jak w G T A. No w G T A pięć online. Wow. No w fabule też.
No jest to koniec tego vloga. Pozdrawiam, pozdrawiam, trzymajcie się mordeczki, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Yo. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yo yo yo. Woo. Woo.